Jak skonfigurować KSeF w Rachmistrzu i Rewizorze GT? Aby rozpocząć pracę z Krajowym Systemem e-Faktur w Rachmistrzu lub Rewizorze GT, uruchom kreator wdrożeniowy. Znajdziesz go, klikając przycisk Dowiedz się więcej i skonfiguruj na banerze informacyjnym w głównych modułach programu lub po prostu klikając ikonę KSeF na górnym pasku narzędzi. Kreator przeprowadzi Cię przez cztery kluczowe kroki. Pierwszym z nich jest weryfikacja abonamentu na ulepszenia. Jest on niezbędny do korzystania z KSeF. Jeśli nie posiadasz aktywnego abonamentu, możesz go dokupić bezpośrednio z tego poziomu, klikając w strzałkę. W kroku drugim połącz swoją firmę z KSeF. Kliknij przycisk Połącz i zaloguj się do swojego konta InsERT, aby potwierdzić uprawnienia. W tym momencie konieczne będzie również zapoznanie się z regulaminami usługi i ich zaakceptowanie. W przypadku biur rachunkowych już na tym etapie z tego poziomu masz możliwość autoryzacji również pozostałych klientów biura, co znacznie przyspieszy proces wdrożenia KSeF dla pozostałych podmiotów. Następnie wprowadź token autoryzacyjny. Wygenerujesz go w rządowej aplikacji podatnika, do której przejdziesz, klikając w link widoczny w opisie tego kroku. Po wklejeniu kodu zatwierdź operację przyciskiem Autoryzuj firmę w KSeF. Trzeci krok to konfiguracja parametrów współpracy. W tym miejscu decydujesz o technicznych aspektach wysyłki i odbioru e-faktur. Pamiętaj, że ustawienia te są tożsame z tymi w module Administracja, Parametry, KSeF i możesz je później w dowolnym momencie zmienić. Dokładna konfiguracja tych parametrów została opisana w innym filmie. Ostatni punkt to portfel InsERT. Docelowo do wysyłania oraz odbierania dokumentów z KSeF będzie wymagane posiadanie InsPunktów w portfelu InsERT, ale do 1 kwietnia 2026 roku korzystanie z KSeF jest bezpłatne. Gdy wszystkie kroki w kreatorze zostaną oznaczone zielonym statusem, konfiguracja jest zakończona. Twój program jest w pełni gotowy do pracy z krajowym systemem e-faktur.